Cześć! Zapraszamy Was dzisiaj na filmik, w którym razem zrobimy papugę. Do wykonania naszej papugi będziemy potrzebować dwóch kółek czerwonych, a w zasadzie trzech kółek czerwonych, tylko jedno trzeba przeciąć na pół, jednego kółka czarnego, jednego białego, małego takiego kółeczka na oczko i czterech kółek. Jedno niebieskie, jedno zielone, jedno
żółte pomarańczowe.
i jedno Tak. I klej. No i oczywiście kartkę, na której będziemy kleić naszą papugę.
Tak.
My wybrałyśmy brązową. Na początku najlepiej zgiąć sobie czarne kółko, a także pomarańczowe, żółte, zielone i niebieskie na pół, żeby powstały takie połówki. Kiedy już macie wszystkie kółka zgięte w pół, to teraz trzeba włożyć żółte, zielone, pomarańczowe i niebieskie jedno w drugie, tak żeby powstały piórka. I w taki sposób właśnie przyklejamy to na samym dole kartki. Na to musimy przykleić nasz brzuszek. W ten sposób. I brzuszek mamy gotowy. Teraz musimy tutaj przykleić głowę. Mamy nadzieję, że podoba Wam się nasza papuga i że taką samą zrobicie w domu. Pamiętajcie, że możecie użyć innych kolorów, nie musicie używać takich samych, jak my użyłyśmy. Jestem bardzo ciekawa, jakie papugi zrobicie. Do zobaczenia wkrótce. Pa!
Pa, pa!